Witajcie! Mam nadzieję, że rozwiązaliście już próbny egzamin ósmoklasisty z matematyki z Centralnej Komisji Egzaminacyjnej z roku dwa tysiące dwudziestego, który odbył się tam w marcu, kwietniu rok temu. Teraz chciałabym, żebyśmy razem rozwiązali zadania zamknięte, czyli sprawdźcie sobie, czy tak samo rozwiązywaliście, czy macie takie same odpowiedzi. Zaczynamy od zadań zamkniętych, piętnaście zadań zamkniętych. Oto pierwsze z nich. Zadanie pierwsze. Na diagramie kołowym przedstawiono procentowy udział soków o różnych smakach, które zostały sprzedane podczas festynu. Najmniej sprzedano soku pomidorowego, tylko piętnaście kartonów, a najwięcej soku jabłkowego. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli zdanie jest fałszywe. Sprzedano łącznie sto dwadzieścia pięć kartonów soków. Czyli możemy to zrobić proporcją. Najmniej jest soku pomidorowego i to jest piętnaście kartonów, czyli wiemy, że tutaj jest piętnaście kartonów. Teraz ile tutaj jest procent? No zobaczmy, że pięćdziesiąt procent to jest sok grejpfrutowy i sok pomarańczowy, czyli pięćdziesiąt procent zostaje na sok jabłkowy i sok pomidorowy. Z tych pięćdziesięciu procent trzydzieści siedem i pół procent to jest sok jabłkowy. Czyli najpierw policzymy sobie, ile procent sprzedanych soków to jest sok pomidorowy, czyli odejmujemy pięćdziesiąt odjąć trzydzieści siedem i pół, dwanaście i pół. A możecie albo w pamięci, albo możecie zrobić to pisemnie. I teraz proporcją. dwanaście i pół procent to jest piętnaście kartonów soku. To sto procent to ile kartonów? Powiedzmy x. I robimy na krzyż, czyli mnożymy to razy to, czyli dwanaście i pół x równa się piętnaście razy sto. To żeby policzyć, ile wynosi x, podzielimy to przez dwanaście i pół. Czyli mamy tysiąc pięćset przez dwanaście i pół. No pamiętamy, żeby nie dzielić przez dwanaście i pięć dziesiątych, możemy pomnożyć górę i dół przez dziesięć. Czyli dopisujemy na zero, a tu będzie przez sto dwadzieścia pięć. No możecie to, myślę, że na egzaminie będziecie liczyć, e, to pisemnie, a my umówiliśmy się, że ja obliczenia podaję Wam wyliczone na kalkulatorze. Za, e, takie rachunki pisemne to możecie sobie przećwiczyć w wolnym czasie. sto dwadzieścia. X to jest sto dwadzieścia. O, czyli widzimy, że to jest fałsz. Zaznaczymy fałsz, bo nie sto dwadzieścia pięć, tylko sto dwadzieścia kartonów soku.
Sprzedano o trzydzieści kartonów więcej soku jabłkowego niż pomidorowego. No to zobaczmy. Soku jabłkowego trzydzieści siedem przecinek pięć procent. No to policzmy. Wiemy, że soku pomidorowego piętnaście sprzedano. Policzmy, ile to jest trzydzieści siedem przecinek pięć procent. No ile to jest kartonów? Skoro sto procent to jest sto dwadzieścia kartonów. Znowu na krzyż, czyli sto iks równa się sto dwadzieścia razy trzydzieści siedem i pięć dziesiątych. Mnożymy sto dwadzieścia razy trzydzieści siedem i pięć dziesiątych, a później jeszcze będziemy musieli podzielić to przez sto. Czyli sto iks równa się cztery tysiące pięćset i dzielimy to przez sto, czyli x to jest czterdzieści pięć. Czyli sprzedano czterdzieści pięć kartonów soku jabłkowego, a piętnaście pomidorowego, czyli czterdzieści pięć minus piętnaście, różnica to trzydzieści, czyli prawda. Tak rozwiązaliśmy pierwsze zadanie, idziemy dalej. Zadanie drugie. W liczbie pięciocyfrowej dwa, pięć, osiem, krzyżyk cztery, podzielnej przez cztery i niepodzielnej przez trzy, cyfrę dziesiątek zastąpiono znakiem krzyżyk. Jakiej cyfry na pewno nie zastąpiono znakiem krzyżyk? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Będziemy sprawdzać wszystkie po kolei. dwa, pięć, osiem, krzyżyk cztery. No i teraz zobaczmy. Mamy takie możliwości. W A jest to liczba dwa, pięć, osiem, zero, cztery. W B byłoby to liczba dwa, pięć, osiem, cztery, cztery. W C dwa, pięć, osiem, sześć, cztery i w D dwa, pięć, osiem, osiem, cztery. Po pierwsze wiemy, że ta liczba jest podzielna przez cztery. Kiedy liczba jest podzielna przez cztery? Kiedy dwie ostatnie cyfry w tej liczbie są podzielne przez cztery. Tworzą liczbę podzielną przez cztery. O tak. No zero, cztery, czyli czwórka jest podzielna przez cztery, czyli dzieli się ta liczba przez cztery. W B czterdzieści cztery podzielne przez cztery, sześćdziesiąt cztery podzielne przez cztery i osiemdziesiąt cztery też podzielne przez cztery. No czyli widzimy, że wszystkie te liczby, które tutaj utworzone są w A B C D, są podzielne przez cztery. Ale teraz drugi warunek ma nie być podzielna przez trzy. Kiedy liczba jest podzielna przez trzy? Jest podzielna przez trzy, jeśli dodamy wszystkie cyfry w tej liczbie i wynik, który otrzymamy, jest podzielny przez trzy. Wtedy liczba będzie podzielna przez trzy. No to teraz sprawdźmy sobie sumę wszystkich cyfr w tej liczbie, czyli dwa plus pięć plus osiem plus zero plus cztery. To jest dziewiętnaście. Czy dziewiętnaście dzieli się przez trzy? Nie dzieli się, więc nasza liczba też nie dzieli się przez trzy. dwa plus pięć plus osiem plus cztery plus cztery.
dwadzieścia trzy. Ta liczba też nie dzieli się przez trzy, wobec tego cała liczba nie dzieli się przez trzy. dwa plus pięć plus osiem plus sześć plus cztery. dwadzieścia pięć nie dzieli się przez trzy, wobec tego liczba dwadzieścia pięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt cztery nie dzieli się przez trzy. I dwa plus pięć plus osiem plus osiem plus cztery, zobaczmy, dziesięć plus dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem. Ta liczba dzieli się przez trzy, więc dwadzieścia pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt cztery, ta liczba też będzie podzielna przez trzy. I teraz, a na, nasza liczba, którą otrzymujemy po zastąpieniu krzyżyka jakąś liczbą, ma być niepodzielna przez trzy. Czyli widzimy, że ta jest niepodzielna, niepodzielna, niepodzielna i ostatnia jest podzielna, a miała nie być, czyli D. Powtórzyliśmy sobie podzielność przez cztery i przez trzy. Dokończ zdanie. Zadanie trzecie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia cztery trzecie razy trzy minus dwa do trzeciej jest równa cztery trzecie razy trzy minus dwa do trzeciej. Tu możemy skrócić trójki, czyli mamy cztery minus dwa do trzeciej to jest dwa razy dwa razy dwa, czyli minus osiem. To jest minus cztery. Ale nam szybko poszło to zadanie. Odpowiedź B. Zadanie czwarte. Miejscowości A i B położone na przeciwległych brzegach jeziora są połączone dwiema drogami. Drogą polną prowadzącą przez punkt P i drogą leśną prowadzącą przez punkt L. Długość drogi polnej A P B wynosi dziesięć kilometrów, a drogi leśnej A L B sześć kilometrów. Dobra, możemy sobie zrobić jakieś oznaczenie, coś tutaj zanotować. Czyli z tej strony to jest droga polna, a z tej strony droga leśna. Droga polna to jest dziesięć kilometrów, a droga leśna sześć kilometrów. Matylda i Karol wyruszyli na rowera, rowerach z miejscowości A do miejscowości B. O godzinie dziesiątej. Matylda jechała drogą leśną, czyli Matylda jedzie tu z A do B, rusza Matylda. O godzinie dziesiątej wystartowała, a Karol drogą polną, czyli jedzie Karol z A do B, też zaczął o dziesiątej i wybrał drogę polną. Średnia prędkość jazdy Matyldy wynosiła piętnaście kilometrów na godzinę, czyli może ja oznaczę V M, to będzie piętnaście kilometrów na godzinę. A średnia prędkość Karola była równa dwadzieścia kilometrów na godzinę. Powiedzmy V K, że prędkość Karola dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli zdanie jest fałszywe. Do miejscowości B Karol przyjechał wcześniej niż Matylda. Dobra, korzystamy tutaj ze wzoru V równa się S przez T. Co my mamy dane? Dla, powiedzmy, tu będzie Karol, a tutaj Matylda. Jaką drogę przebył Karol? No, Karol przebył drogę polną, jechał drogą polną dziesięć kilometrów z prędkością, napiszmy S K, czyli droga Karola, z prędkością V K dwadzieścia kilometrów na godzinę. Ile czasu mu to zajęło? No to wyznaczmy sobie z tego wzoru T. Jakbyśmy pomnożyli to, ten wzór razy T, to było V T równa się S, czyli chcemy T, to będzie S przez V. Tak, podzielimy tutaj przez V. T to jest S przez V. Czyli to będzie pół godziny. A Matylda, droga Matyldy, czyli S M, droga Matyldy, to było sześć kilometrów. Z prędkością piętnaście kilometrów na godzinę. T to jest S przez V, czyli sześć przez piętnaście. To zobaczmy, to nam się skróci przez trzy, to będzie dwie piąte godziny. To tutaj oznaczmy T K, a tutaj T Matyldy. To teraz tu mamy pół godziny, a tu mamy cztery dziesiąte godziny, czyli T K jest większe od T M. Czyli Karol jechał dłużej, więcej mu to zajęło. Czyli T K jest większe od T M. Czyli tutaj Karol przyjechał wcześniej? Nie, Karol przyjechał później, czyli fałsz. Matylda przyjechała do miejscowości B o godzinie dziesiątej dwadzieścia cztery. Jechała dwie piąte godziny. Ile to było minut? Dwie piąte razy sześćdziesiąt, tak? Z sześćdziesięciu. Tutaj jak skrócimy, to będzie dwanaście, to jest dwadzieścia cztery minuty. A wystartowała o dziesiątej, czyli dojechała o dziesiątej dwadzieścia cztery, czyli tutaj prawda. Czyli w zadaniu czwartym fałsz, prawda zaznaczamy. I idziemy do zadania piątego.
Na treningu odmierzano za pomocą aplikacji komputerowej piętnastominutowe cykle ćwiczeń, które następowały bezpośrednio jeden po drugim. Ola zaczęła ćwiczyć, gdy pierwszy cykl trwał już dwie minuty, a skończyła, gdy do końca trzeciego cyklu zostało jeszcze siedem minut. Ile łącznie minut Ola ćwiczyła na zajęciach? Wybierz prawdziwą, prawidłową odpowiedź spośród podanych. Pierwszy cykl, drugi cykl i trzeci cykl. Pierwszy miał trwać piętnaście minut, ale trwał już dwie minuty, jak wystartowała, czyli z pierwszego cyklu miała piętnaście minus dwa, czyli trzynaście minut. piętnasty, drugi cykl piętnaście minut cały przećwiczyła i trzeci cykl, gdy skończyła, nie dotrwała do końca, zostało jej siedem minut, czyli piętnaście minus siedem, czyli osiem minut. I wszystko musimy dodać, czyli trzynaście, piętnaście i osiem. Dodajemy. osiem plus trzy, jedenaście, plus pięć, szesnaście, jeden dalej, trzydzieści sześć minut. Mamy taką odpowiedź, mamy, jest to odpowiedź A. trzydzieści sześć minut. I zadanie szóste. Oskar jest o sześć lat starszy od swoich braci bliźniaków. Obecnie Oskar i jego dwaj bracia mają razem czterdzieści dwa lata. Ile lat ma obecnie każdy z bliźniaków? Możecie to zadanie zrobić na dwa sposoby. Jeśli nie macie pomysłu, jak ułożyć równanie, to sprawdzacie każdą odpowiedź. Czyli jeśli uważacie, że w zadaniu szóstym może to być odpowiedź A, czyli że każdy z bliźniaków ma osiemnaście lat, to trzeba dodać sobie osiemnaście plus osiemnaście plus wtedy Oskar, który jest od nich o sześć lat starszy, czyli osiemnaście plus sześć. I jeżeli po dodaniu tego wszystkiego wyjdzie nam czterdzieści dwa, to znaczy, że A jest prawidłową odpowiedzią. I tak, jeśli A nie jest prawidłowe, sprawdzamy kolejną i kolejną. A ja Wam pokażę, jak można to zrobić równaniem, dlatego że mogłoby to być zadanie otwarte, a nie zadanie zamknięte. To powiedzmy, że x to oznacza wiek jedynego bliźniaka. To jak zapisać, że Oskar jest o sześć lat starszy od swoich braci? To ile lat ma Oskar? No, Oskar jest o sześć lat starszy od bliźniaka. Czyli to jest wiek Oskara. Teraz jak dodam wszystkie lata, czyli dodam wiek jednego bliźniaka, wiek drugiego bliźniaka oraz wiek Oskara, to będzie czterdzieści dwa. I mamy równanie trzy x plus sześć równa się czterdzieści dwa. No zakładamy, że x jest większy od zera, tak, że oni mają ileś lat, no to nie może być wiek liczbą ujemną.
Na przykład. Tutaj odejmujemy sześć, <clears throat> czyli trzy iks równa się trzydzieści sześć i dzielimy to przez trzy, czyli x wychodzi dwanaście. Czyli każdy z bliźniaków ma dwanaście lat. Odpowiedź D. No to widzimy, że gdybyśmy próbowali metodą sprawdzamy każdy po kolei, zaczęlibyśmy od A, to dopiero na końcu byśmy trafili. Zadanie siódme. Marta przygotowała dwa żetony takie, że suma liczb zapisanych na obu stronach każdego żetonu jest równa zero. Widok jednej ze stron tych żetonów przedstawiono poniżej. Jakie liczby znajdują się na niewidocznych stronach tych żetonów? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Najpierw obliczmy sobie, ile to jest minus i pięć do drugiej. Zauważcie, że nie ma tutaj nawiasów, tak jak jest w przypadku tego drugiego, więc do kwadratu podnoszę tylko piątkę, a później daję minus przed liczbą, czyli to jest minus dwadzieścia pięć. A tutaj mam całą liczbę minus dwa do potęgi trzeciej, czyli to będzie minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Czyli mamy trzy minusy, czyli zostanie nam ten minus, bo nieparzysta liczba minusów, i osiem. A z drugiej strony musimy dać taką liczbę, że jak dodamy do tej, którą widzimy teraz, to będzie zero. Czyli do minus dwadzieścia pięć powinniśmy dodać dwadzieścia pięć, czyli na pewno będzie dwadzieścia pięć i do minus osiem chcemy dodać osiem, czyli będzie dwadzieścia pięć i osiem, czyli w zadaniu siódmym odpowiedź D. Teraz zadanie ósme. W układzie współrzędnych zaznaczono trójkąt A B C oraz punkt P należący do boku B C. Wszystkie współrzędne punktów A, B, C i P są liczbami całkowitymi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli to jest prawda, fałsz jeśli, F jeśli fałsz. Pole trójkąta P A B jest równe polu trójkąta P A C. Pole trójkąta A B C jest równe dwadzieścia jeden. Ok. Najpierw wypiszmy sobie współrzędne tych punktów. A ma dwa, cztery, sześć, czyli A ma współrzędne sześć, zero. C ma współrzędne, zobaczcie, dwa i tutaj w dół jest trzy, czyli minus trzy. P minus jeden i zero i B dwa, cztery, minus cztery i trzy. Teraz policzymy pole trójkąta P A B.
P A B, to zobaczcie, na pewno musimy policzyć długość P A, czyli pole trójkąta będzie tak, jedna druga, pole y, jedna druga razy długość podstawy w tym trójkącie, czyli odcinek P A, jaką ma długość. No, sześć kratek od zera do A, jedna kratka do P, czyli to będzie siedem razy wysokość. Wysokość tutaj, zobaczcie, to jest trzy, czyli to jest dwadzieścia jeden drugich. Pole trójkąta P A C to jest jedna druga razy długość P A to jest siedem, do C to jest trzy, czyli dwadzieścia jeden drugich. Czyli prawda. Pole trójkąta A B C jest równe dwadzieścia jeden. Hmm. To teraz tak. Jaki ten trójkąt A B C jest? Jak moglibyśmy policzyć jego pole? Wydaje się, że może być trójkątem prostokątnym, ale musielibyśmy to sprawdzić, czy przy C jest kąt prosty. Jak to zrobimy? Policzmy najpierw długości wszystkich boków. Może to nam coś pomoże. Najpierw policzymy tutaj długość tego boku, A C, oznaczyłam go X. Zobaczcie, że tutaj mamy długość trzy i tutaj mamy długość cztery. To z twierdzenia Pitagorasa. trzy do kwadratu plus cztery do kwadratu równa się x kwadrat. To z tej strony mamy dwadzieścia pięć równa się x kwadrat. X jest oczywiście większe od zera, bo to jest długość boku. Jaka liczba podniesiona do kwadratu daje dwadzieścia pięć? No albo to jest piątka, albo to jest minus piątka, ale nie może to być minus pięć, bo byłaby to no niemożliwe, bo to jest długość boku, czyli x to jest pięć, czyli długość tego boku to jest pięć. Teraz obliczymy długość kolejnego boku, powiedzmy oznaczam go y. Tutaj mam dwa, cztery, sześć, a tu mam trzy i trzy, też sześć. No to widzimy, że to jest przekątna w kwadracie ten y, czyli możemy korzystać ze wzoru na przekątną w kwadracie, że d to jest a pierwiastki z dwóch, albo też liczyć z Pitagorasa, no ale tutaj mi szybciutko wyjdzie, że y to jest sześć pierwiastków z dwóch. I został mi jeszcze jeden bok, ten, powiedzmy z. Tu mam trzy, a tutaj mam cztery plus sześć, dziesięć, czyli z kwadrat to będzie trzy kwadrat plus dziesięć kwadrat.
Czyli z kwadrat to będzie sto dziewięć, czyli z oczywiście też zakładam większe od zera, pierwiastek ze stu dziewięciu lub z równa się minus pierwiastek ze stu dziewięciu. No to odpada. Czyli mam taki trójkąt, narysuję go sobie, ten trójkąt A B C. Tu jest x równe pięć, to jest y równe sześć pierwiastków z dwóch i tutaj jest pierwiastek ze sto dziewięciu, to jest z. No i teraz korzystam, aha, jeszcze nie wiem, czy tutaj jest kąt prosty. Sprawdzimy to. Sprawdźmy, ile to jest x kwadrat plus y kwadrat. To jest dwadzieścia pięć plus trzydzieści sześć razy dwa, czyli dwadzieścia pięć plus siedemdziesiąt dwa. Dlaczego trzydzieści sześć razy dwa? No bo sześć pierwiastków z dwóch do kwadratu miałam podnieść. To jest dziewięćdziesiąt siedem. Czyli nie sto dziewięć, czyli nie ma tam kąta prostego. Aha, ale zobaczcie. Ale no. Można to zrobić szybciej. Teraz zobaczmy, że pole trójkąta A B C to jest tak, jakbyśmy sumowali pole trójkąta A C P i pole trójkąta B P A. Czyli pole tego dużego trójkąta, pole trójkąta A B C to jest dwadzieścia jeden drugich plus dwadzieścia jeden drugich, czyli dwadzieścia jeden, prawda?
Zadanie dziewiąte. Trójkąt, w którym długości boków są odpowiednie do siebie w stosunku trzy do czterech do pięciu, nazywa się trójkątem egipskim. Z odcinków o jakich długościach nie można zbudować trójkąta egipskiego? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No to zobaczmy. A. sześć do ośmiu do dziesięciu. Gdybyśmy każdą z tych liczb podzielili przez dwa, to byśmy mieli trzy do czterech do pięciu. Pasuje. dziewięć do dwunastu do piętnastu. Jakbyśmy wszystko podzielili przez trzy, to co będziemy mieć? trzy do czterech do pięciu. Pasuje. dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Tutaj zdaje się, że tak nie znajdziemy dzielnika. A zobaczmy, czy tu tak znajdziemy. Tutaj przez siedem. trzy do czterech do pięciu. Tu da, daliśmy radę znaleźć, a tutaj nie znajdziemy, czyli C nam nie pasuje. Zadanie dziesiąte. Sprzedawca kupił od ogrodnika róże i tulipany za łączną kwotę pięćset osiemdziesiąt złotych. Jeden tulipan kosztował złoty dwadzieścia, a cena jednej róży była równa cztery złote. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Jeśli liczbę zakupionych tulipanów oznaczymy przez T, to jak możemy opisać podane, za-, podane zależności? Ok. No to tutaj mamy tulipany, a tu róże. Jeden, kosztu-, jeden tulipan kosztuje złoty dwadzieścia. Tutaj będzie cena. Jedna róża cztery złote. Liczba tulipanów. Oznaczymy T. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Czyli róż kupił pięćdziesiąt mniej. Czyli T minus pięćdziesiąt. I teraz ile on zapłacił? No kupił T tulipanów razy złoty dwadzieścia plus T minus pięćdziesiąt razy cztery. I to ma wyjść pięćset osiemdziesiąt. Odpowiedź C. Zadanie dziesiąte C.